Siema, jestem Wiktor. Dzisiaj nie jesteśmy w kolejnym odcinku strasznych, smutnych historii, tylko powiedzieć wam, bo komentarzy chyba nie czytacie, że dajcie jedną łapkę w górę, jedną łapkę w górę dajcie.
Przynajmniej jedna.
Przynajmniej jedna łapka w górę starczy, żeby nagrać kolejny odcinek. Nieważne, ile będzie wyświetleń, ważne, żeby była chociaż jedna łapka w górę. Jedna łapka w górę równa się kolejne wideo.
A i słuchajcie, tak jak my nagraliśmy wczoraj odcinek kolejny, tylko nam się nie wgrał.
Nie udał się.
Usunął nam się.
Ale teraz pomyśleliśmy sobie, no jedna łapka w górę, no nie wiem, na przykład niech jakiś mój z kolegów, no kliknie łapkę w górę, to będzie kolejny odcinek, no ile, jak to tak wymagające, czy co? Czy nie?
Słuchajcie, jak nie macie konta, załóżcie konto. Subskrybujcie kanał i Wiktora, i mój. No.
Jula, oni mają konto, też znam ich kanały. Tylko zapomniałem, sprawdzę w SMS-ach, bo zapomniałem, jak się nazywa mój jeden kolega, ale sprawdzę w SMS-ach, bo mi przesłał kanał, a więc ten, znaczy przesłał link do kanału. No, a więc dajcie tą łapkę w górę, proszę was. Proszę, jak chcecie, żeby był kolejny odcinek, tam musi się znaleźć jedna łapka w górę, żeby był kolejny odcinek. Jedna łapka w górę musi się znaleźć pod strasznymi historiami, znaczy straszno smutnymi. No i wtedy będzie kolejny odcinek. Dajcie jedną łapkę w górę. Proszę was, proszę. Proszę, to tyle. Tylko jedna łapka w górę, jedno kliknięcie i już będzie kolejny odcinek, no. Będziemy nagrywać to.
Słuchajcie, umówmy się tak. Ponieważ ja w niedzielę już jadę, to musicie do niedzieli wbić tą jedną łapkę w górę. Ja mam nadzieję, że szybciej wbijecie, bo jak ja pojadę, Nie będzie odcinka.
No bo to nie będzie. No nie będzie, nie będzie. A więc wbijcie jedną łapkę w górę. Nie pod tym odcinkiem, pod tym też oczywiście możecie, ale pod strasznymi historiami. Proszę, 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 wbijcie tą łapkę w górę. No bo sam się nie mogę doczekać, kiedy te historie będą nowe. No, a więc ja kończę ten odcinek. Papa.
Ja mam świetne pomysły.
No, masz świetne pomysły. Papa.